Oh yeah! O, pora wysadzić kolejny przedmiot. Pora się zemścić za mojego kumpla, którego prawie żeś zatłukł, chamie. Okej, gdzie on jest? Tutaj.
Czas na małą strzelaninę. Damy Hitlerowi nauczkę.
Okej, tędy byłoby szybciej. Okej, tu jest ten palant.
Geronimo!
Ha, i teraz mam problem. Ale ma normalny. Dobra. Nie. Chcecie zobaczyć wielkie zniszczenie, czy... A, robimy mm, inny plan. Miałem załatwić tych dwóch ciotów, ale... Wolę zobaczyć, jak się wali budynek. <laughs> Okej, dobra. No to ładuj. <laughs> Piękne, co nie? Już, gdyby takich granatów było więcej. Co nie? Dobra. Nie będę się pierniczył. Dynamit. Wysadzam to w powietrze i podłożyć. I spadamy.
Bułka z masłem. Rozerwiemy ich na strzępy.
No i... A czekaj, to chyba muszę teraz granatem jakoś odpalić.
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
Okej, dobra, nie ma sprawy. A porzuć!
Powinien wybuchnąć. I bum. O, przynajmniej widzę mój dynamit. Jak go podłożyć? Eee... Mi się wydaje, że go można tylko podłożyć do mat tych, do yy, samochodu. Dynamit można tylko do samochodu chyba podłożyć. Mina przeciwpiechotna. Dobra, granata. Opuścimy. O, to się powinno... O fuck! Haha! Jeden pole, wy, wybieg. O to mi chodziło, dobra. Dawaj bazukę.
Pokażemy im!
Ładuj i fire. Dostał? Kuźwa, nie dostał, z wiatru ją zniósł. No czekaj, on może to naładować jeszcze. A? Bazuka odłamkowa, a tu? A zwykła bazuka. Aj. Dawaj pistolet.
Bułka z masłem.
Oho, gdzie? Nie, no bez jaj, muszę mieć tego...
Pokażmy im!
Nie, muszę mieć ten granat, bo inaczej to się będziemy bawić tak do usranej śmierci. Muszę zwłoki przeszukać tutaj jakieś.
To możemy się bawić tak. O, no jest! Hasta la vista.
Za wolność!
Kończymy zabawę.
Czas na małą strzelaninę! Chcecie być bohaterami? Więc...
Jest na dachu, więc szybko to się obróci <laughs> przeciwko niemu. <laughs>
Geronimo!
Na razie.
Dość mojej cioci z Wisconsin!
<laughs>
Czy ja mogę chociaż raz trafić do celu?
Trafiłem snajpera? Dobra, został...
Pokażemy im, kto tu jest kowbojem!
A tam jest, w oknie. I będzie snajper tylko już do ściągnięcia.
To będzie drugi, czwarty lipca!
Panowie, chodź ta tu. Oh yeah!
To totalna masakra!
Dobra. No to teraz już został nam tylko ta cioteks, ten cioteks i... Dobra, wszyscy... E, wszyscy będziemy do niego pruć jak do kaczki. Haha! Cel osiągnięty. No. No i tym, tym zwycięstwem będziemy kończyć. Okej. Okay. Jak widzicie, dwie misje. Półtorej godziny. Okej. No to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku Soldiersa.